Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil Wieczorek z kanału EmStarCraft. Zapraszam Was do obejrzenia meczu Zerg kontra Terran. Po raz kolejny Zerg kontra Terran na moim kanale. Po raz kolejny jest to mecz z M L G Orlando i po raz kolejny widzimy w nim tego oto Zerga, czerwona, czerwonokrwisty Zerg Evil Genius Idra. Jego przeciwnikiem natomiast jest S T Bomber, gracz chyba z Korei. Pewnie mi się oberwie, że go nie, nie pamiętam dokładnie nic o nim, ale na pewno jest to gracz koreański. Boże, mam taką nadzieję, bo jak nie, to zaraz będzie tysiąc pięćset, sto, dziewięćset komentarzy, błaha, nie znasz się, nie wiesz, co to jest Bomber, jak mogłeś, a teraz wszyscy zapewne siedzą na Wikipedii i sprawdzają, kto to jest, prawda? Mapa to Antiga Shipyard, tak? Chyba tak, najwidoczniej tak. Mapa specjalna M L G oczywiście, bo to jest M L G Orlando. Ale o tym już chyba powiedziałem w dniu dzisiejszym parę, parokrotnie, chociaż nie wiadomo, jak wy te replaye oglądacie. No i proszę Państwa, cóż możemy zobaczyć w Zerg kontra Terran, tudzież Terran kontra Zerg. Możemy zobaczyć mutalingi, banelingi, czyli mutaliski, zerlingi oraz banelingi mogą nam tutaj harasować i latać. Możemy zobaczyć na odpowiedź Bombera w tym momencie E, oczywiście czołgi z Marinesami plus trochę medivaków. Możemy zobaczyć od Bombera totalnego mecha, czyli, e, czyli w takim wypadku totalny mech to byłby czołgi, Heliony oraz e, czołgi, Heliony i co my tam jeszcze mamy? Tory możemy zobaczyć, możemy dużo dziwnych rzeczy zobaczyć. Mam nadzieję, że zobaczymy dziwne rzeczy, bo bardzo, ale to bardzo bym chciał zobaczyć fajny, pasjonujący mecz. No i przy szesnastce Idra postanowił przejąć ekspansję, zaszaleć sobie tutaj, już jedną dronką leci, sprawdzić, co się dzieje, gdzie jest przeciwnik, czy gdzieś się nie ukrył, czy się na jakimś złocie nie ukrył. Jak ktoś oglądał mecz Boksera kontra Idra, to już wie doskonale, o co mi biega. Ich nie biega, a chodzi, a dokładnie o czym mówię, bo biega to w tym momencie sobie dronka, chociaż ona bardziej wygląda, jakby latała niż biegała. Jak ona się porusza? Gdzie ona ma te łapki? Tak naprawdę to tutaj nie widać, czy widać te łapki u niej? Nie widać. Na tej animacji coś tam widać, no ale to byłoby na tyle. Czy jest szybka ekspansja? Jest One Rax Expand ze strony Bombera z domieszką oczywiście rafinerii, gdzie trzy, yy, trzy S C V biegają sobie, to jakiś S C V próbuje dorwać dronkę, niekoniecznie to jest potrzebne, yy, ale dobrze byłoby przypilnować, gdzie jest przeciwnik i co on kombinuje. Zaraz Marines wyskoczy i się zajmie tą otóż dronką, która mogłaby spróbować zrobić na przykład proxy hatcha. Mamy już pierwszy transfer Idry cztery, dobrze cztery, nie pięć, dronek przejechało na drugą pozycję, co jest bardzo, bardzo ważne. Nie należy przesadzać z ilością przesłanych jednostek, przesłanych harwesterów. Ja chyba zawsze to przeginam i ten czas, kiedy one tam jadą, to oczywiście trochę zajmuje. Dwa pierwsze zerlingi wybiegają, żeby lekko kontrolować mapę. Mamy pierwszego Marinesa, który zabił już jedną jednostkę i mamy do tego wszystkiego bunkier. Dlaczego bunkier jest w tym miejscu, a nie przy rampie?
To jest bardzo dobre pytanie, jak zadał je filozof. E, otóż wszystko polega, wszystko chodzi o to, żeby osłaniać linię minerałów, bo tędy zerlingi mogą jak struś pędzi wiatr po prostu przegonić sobie boczkiem i tyle by się ich widziało. Dwa zerlingi będą chciały się dostać tutaj do środka, raczej wielkich szkód nie narobią, bo się Marinesy ich pozbędą, szczególnie jak się zapakują do bunkra, już siedzą w bunkrze i już oberwał jeden zerling, oberwie drugi zerling, trzyma się, jeszcze go dobić, a będzie go próbował dorwać, biegnie, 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 biegnie i jest, będzie po prostu premia, będzie bonus w dniu dzisiejszym, jeżeli Bomber wygra ten mecz, to będzie premia. Faktorka przelatuje w, inno miejsce, w inne miejsce, tak żeby scout Idry nie zauważył, co się tutaj dzieje, a tak na poważnie to chodziło o to, żeby przerzucić pod Heliony, żeby można było przerzucić na reaktor, żeby można było robić Helion Expand, żeby teraz dzięki tym Helionom można było się zabezpieczać, skoro są zerlingi, które będą chciały coś tutaj porobić. Oczywiście można próbować się jakoś tutaj dostać, można próbować wjechać, ale jest to ryzykowne, bo królowa swoim wielkim, wielkim, olbrzymim zadem jest w stanie tutaj zablokować jakiekolwiek przejście. Overlord już podjechał, Marines, Marines biegną, chcą ten super bonus dostać, po prostu istny happy hour dla nich. Już wie Idra, co się dzieje, są Heliony, więc on powinien pójść w Roach Warren. Takie są moje podejrzenia, że Roach Warren zobaczymy. Chyba że Idra jeszcze się nie zdecydował, nie przyjął kolejny gaz, więc nieko jeszcze jeden gaz, więc niekoniecznie będzie to Roach Warren, mogą być od razu, od razu może być przejście do Od razu może być przejście, proszę Państwa, oczywiście do mutalisków. Tu jeszcze chce się pozbyć tego supply depot, denerwuje go najwidoczniej. Heliony na razie tylko pilnują, co się tutaj dzieje, nie produkuje ich zbyt dużo. Bomber potrzebuje mniej więcej właśnie, potrzebował ich czwórkę, żeby zabezpieczyć tutaj sobie mapę. I właśnie na tym się chyba nawet skończyło, chyba nawet nie ma tej czwórki. Są tylko dwa Heliony, pozbył się ich, zapewne pozbył się z tego powodu, że zostało to zeskautowane i nie widzi większego sensu w próbie wjechania i zrobienia czegokolwiek. Było jedno dzigy od Spinecrawlera i właśnie się już wycofał Bomber, więc będziemy mieli teraz przez chwilę statycz-, stateczną grę. Jest Baneling Nest, fajna odpowiedź na Heliony z tego względu, że nie są to jednostki lekkie Banelingi, nie są też to jednostki opancerzone, czyli nie obrywają dodatkowego damage'u od czołgów, nie obrywają dodatkowo od... Nie pamiętam, czy czołgi przeciwko armor mają dodatkowy damage, jak się rozłożą, na pewno jak stoją, to mają. Ale Banelingi są świetne na Helionu właśnie z tego względu, szczególnie ze speedem, że nic wielkiego nie robią. Jest w drodze Spire, więc Mutalingi, Banelingi są już w drodze, a to chyba będą Marines razem z czołgami, więc dosyć standardowe. Zobaczymy, jak wyjdzie to jednej i drugiej stronie. Ja już schowam ten wielki, wielki napis. Część z was osób go chce, część nie, ale mi on osobiście w tym momencie przeszkadza.
Będzie ekspansja ze strony Bombera. Widzimy, że już leci, nie zużył, zużył swoje, zużył całą tą energię. Jest też jedna wieżyczka, jest w drodze wieżyczka i czy on zobaczył Idra, co się tutaj dzieje? Parę zerlingów chciało się dostać do kamieni. Nie dały rady, bo czekał na nie Helion. No ale tu nie ma wieżyczki, a tu wieżyczka była bardzo potrzebna, żeby bronić czołgi przed czymś okropnym, czyli mutaliskami. Nie zeskautował Bomber przeciwnika, ale domyśla się, że będą mutaliski. Już się po prostu na to szykuje. Creep rozprzestrzeniany powolutku, ta autostrada z creepu nie jest wielka, na trzech creep tumorach będzie szalał Idra, na trzech, czterech, na razie powinno mu to wystarczyć. Oj, proszę bardzo, jeszcze jeden u góry nawet był, więc bardzo ładnie wykorzystał tą królową, która miała trochę wolnego czasu. Się obijała z dodawaniem larw. Jest jeden medivac, można spróbować zrobić jakiegoś dropa. Why? Czemu ty mi zwolniłeś? Czemu mi tak klatkuje się to ostatnio? Mam jakieś autentycznie problemy ze sprzętem, nie wiem, chyba najwyższa pora zrobić formata albo coś tego rodzaju, bo już dawno tego nie było. Może dysk nie wyrabia, chociaż to byłoby dziwne, bo dosyć dobry dysk. dziewięć mutalisków będzie chciało się teraz dobrać tutaj do linii minerałów Bombera, niekoniecznie im się to uda. Podwójny missile turret raczej wystarczy, jeszcze jest nawet jedna wieżyczka tutaj przy barakach. Do tego są Marinesi, którzy nie mają jeszcze Stimpaka, co jest bardzo ciekawe. Tutaj fajnie schowani za... Byli schowani przed chwilą, ach szkoda, że się wychylił. Byli schowani za tą, za tym gazem, którego oczywiście nie widać, co się za nim chowa. Z której strony chce Idra podlecieć, ale mu się to ewidentnie nie udaje. Nie ma jak, nie ma jak ugryźć tutaj przeciwnika. Ta jedna wieżyczka jest trochę z przodu. Czy da radę teraz tutaj od tyłu wlecieć? Może spróbować, na pewno zdejmie z jedno S C V i jedną wieżyczkę. No i już dochodzi do ostrzału S C V. Mogło spróbować to wybudować. Trzeba było się pozbyć tych budynków. Bardzo mi się podoba, że jest napisane cancel. Dzięki temu mam stuprocentową pewność, że się tego pozbył, a nie, że zostało to zniszczone. Seria upgrade'ów ze strony Bombera jest plus jeden do ataku, plus jeden do obrony, plus je, są tarcze, plus jeden do ataku dla jednostek fabrycznych, więc dużo tego jest. Do tego na dodatek jeszcze mamy tory, które poradzą sobie bez większych problemów z mutaliskami. Idra na będzie próbował czwartą proxy hatcherkę tak naprawdę przejmuje, to jest naprawdę ryzykowne. Ten proxy hatch chyba będzie chciał, Idra ma to już dosyć dużo, będzie chciał teraz zaatakować, czy zdąży tę wieżyczkę wbudować, wieżyczka zdąży się wbudować i teraz S C V jak coś zostałoby rzucone do naprawy. Nie trzeba było nawet tego robić, bo Idrze nie opłaciłoby się zaatakować. No, nie opłacają się na razie te mutaliski, nie jest w stanie je harasować. Sam powiedział Idra, że to jest jego ulubiona jednostka.
a nie może nimi nic zrobić. On lubi po prostu wkurzać ludzi mutaliskami. Jeden Helion tutaj padł, Marinesy na Stimpaku próbują coś zrobić. Tu jest je, tylko jeden Marines w tym bunkrze, ale on wystarczy, żeby przegonić przeciwnika, bo ten nie wie tak naprawdę, ile jednostek się tutaj pochowało. Gdzie jest tor? Jest jeden tor. Obawiam się, że te kamienie zostaną zniszczone za chwilę i zerlingi będą miały nowe miejsce, w którym będą mogły się przedostać do środka. No a ta haczerka za chwilę skończy się budować. Na pewno nie podejrzewa yy, Bomber, co tu się dzieje, ale musi uważać Idra na to. Zaraz będziemy mieli próbę tutaj wlecenia przez sam środek. Nie udało się. Musi Bomber uważać na to, jeżeli yy, nie Bomber, a Idra, jeżeli Bomber będzie chciał zrobić dropa, poleci tędy i zobaczy doskonale, co tu się dzieje, więc yy, to dosyć szybko padnie. Chociaż yy, cztery spine crawlery od razu ustawione w odpowiednią stronę swoje też tutaj na pewno zrobią. Banelingi już się tworzą, dwadzieścia osiem zerlingów, yy, creep rozprzestrzeniony, więc kontrola nad mapą jak najbardziej dla Protossa. Teran już się zbliża, Teran jest dwieście na, prawie dwieście na dwieście, jest na limicie, Zerg również, więc będziemy teraz mieli po prostu takie no, lekką grę w szachy. Będzie się tak próbował przejść. Oj, ten wlot w te wieżyczki nie był dobry, nie był bezpieczny dla Idry. Te, no, teraz widzimy, jak to się wszystko dzieje. Armia porusza się bardzo, bardzo powoli, spokojnie i już zobaczył w tym momencie Bomber, że coś tutaj nie gra, że coś tutaj jest i czeka na niego. Więc może spróbować, spróbować zrobić jakiegoś dropa. Szkoda, że budynków chyba nie widać, że tutaj są jakieś budynki, to by wiedział na sto procent. W międzyczasie widzimy, zerlingi próbowały się przedostać, banelingi z zerlingami czekają. Ma high position Bomber w tym momencie jest, widzimy, jak jest rozciągnięty. Na przodzie jest Thor, który ma po prostu oberwać jak coś od banelingów i przyjąć na siebie lwią część uderzenia. Ile larw ma Idra? To jest bardzo ważne pytanie, ile on ma tych larw. Tu ma osiem, sześć, czyżby jakaś większa walka? osiem, sześć, tu kolejne osiem, kolejne osiem i kolejne osiem, więc bardzo dużo. Ja teraz patrzę na to i już podchodzi Bomber coraz bliżej i bliżej. A, kobieta przyszła do domu, ale już tutaj mutaliski biegną, banelingi będą wybuchać teraz na czołgach, czy dadzą sobie radę? Jest trochę tych mutaliskach, banelingi chcą dorwać się do marinesów, ale nie dał rady, czołgi rozstawione sobie tutaj poradziły. Już w produkcji pięćdziesiąt sześć mutalis, pięćdziesiąt sześć zerlingów, więc bardzo, bardzo dużo i z każdej strony te zerlingi mogą podbiec. Teraz rusza Bomber. Czy da radę? Czołgi zostały złapane. Jeden został złapany. Widzimy doskonale w produkcji u Bombera tylko dwanaście marinesów. Próbuje rozwalić haczerkę. Czy mu się uda? Chyba tak. Widzimy, że Idra już odbudowuje swojej, swój supply bardzo szybko i on szybciej przemieści się tą całą armią i właśnie dokładnie w tym momencie to robi. Przemieszcza się swoją armią, żeby zaatakować główną bazę i Bombera, ale ten zauważył, co się dzieje i wycofuje swoją armię.
Tu by się jakiś skan przydał. Jeszcze zerlingi otoczyły Marines, czołgi nie były rozstawione, banelingi przeturlały się. Niekoniecznie jak trzeba, tutaj był leciutki split. Banelingi pozbyły się części Marinesów, nie wszystkich, ale dużej części. Nie wiem, co się teraz dzieje na całej mapie. Po prostu na paru frontach wszyscy walczą, Marinesów zbyt dużo nie ma, ale oni wystarczą chyba z tymi medivakami, żeby pogonić przeciwnika na pewien czas. Na chwilę udało się tutaj zatrzymać ich, medivaki zaraz zostaną rozwalone. Tak więc jedna haczerka została zniszczona, nie może Command Center wylądować. I jeszcze trzeba przeganiać przeciwnika, coraz to nowsze zerlingi już tutaj w drodze. Jeden skan pozwoli na pewno zniszczyć parę tych kryptumerów, udaje się. I teraz powinien już wiedzieć Bomber, że na dole coś jest nie tak, że na dole przeciwnik ma ekspansję. Gdyby Bomber o tym wiedział, by się tego pozbył o wiele, wiele szybciej niż tej głównej. Tych ekspansji jest raz, dwa, trzy, trzy ekspansje są tak naprawdę w tym momencie, to nie jest tak dużo, ale Bomber sam nie ma z ich zbyt wiele. Mutaliski podlatują, czołgi za chwilę zostaną rozwalone, Marinesy nie zdążyły podbiec, trzy czołgi zostały właśnie poszatkowane, wieżyczki będą budowane, żeby przeganiać mutaliski i tylko one będą w stanie dorwać się oczywiście do tych wieżyczek. Czy tu będzie forteca? Tak, też jest forteca. Są tory darmowe, tutaj strzały w tym momencie zerlingi zaraz dopadną razem z banelingami i właśnie za chwilę tor też padnie. Marinesy próbują tutaj jeszcze jakoś wybronić, kolejne tory są, jest Magic Box, jakoś sobie tutaj radzi Idra, ale te mutaliski ich jest coraz mniej, coraz słabsze są, muszą się już tutaj wycofać. Niech Bomber zeskautuje, widzę, że są nawet ghosty, które były przez chwilę poukrywane. Niech Bomber zeskautuje, niech sprawdzi, co Idra kombinuje, dlaczego on jeszcze tego nie zrobił. On nie wie, co się tutaj dzieje, wie w końcu, że tu jest baza, wie, może spróbować się zaatakować, powinien. W produkcji są nowe ghosty. I właśnie teraz zapakowane dwa medivaki, one będą tam atakowały tą ekspansję i teraz Idra może mieć przechlapane, że jest tak bardzo rozciągnięty. Zerlingi będą chciały się jakoś tutaj bokiem przedostać, niekoniecznie może im się to udać, bo czołgi za chwilę zostaną rozstawione, muszą być zaraz rozstawione, no i teraz zerlingi wbiegają, czy dadzą radę się dostać do bazy? Wygląda to, że dużo się przebiegło, ważne, żeby te ghosty nie zostały pozabijane, bo to jest bardzo, bardzo drogie. Zerlingi dopadły kolejny czołg, no i teraz swoje tutaj robią w międzyczasie. Bomber pozbywa się tutaj ekspansji przeciwnika, dużej ilości harvesterów, więc mam taką dosyć mocną wymianę, ale wygląda to, że Idra się lepiej w tym wszystkim trzyma. Już ekspansja padła, mamy infestory nawet w drodze, ten zostanie mały jeden zabity. Chyba nie. Yy, teraz trzeba uważać, bo tu jest Fungal Growth rzucony, ale nie ma energii na kolejnego Fungala, jednak podlatuje teraz pod Idra mutaliskami, no i ten drop został unicestwiony, ale w międzyczasie Bomber rusza y, u góry, przechodzi dalej, będzie szedł na główną bazę. Idra ma trochę przeklapany, bo tak naprawdę jedzie tylko na dwóch bazach, a Bomber jedzie też na dwóch, ale razem ze złotem, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Y, Są ghosty, teraz zaklołkowały się i ja nie chcę wiedzieć, jaka to musi być mikro, żeby snajpować tymi ghostami. Infestory muszą być zabijane jak najszybciej i jest G G, Idra się poddaje.
Chora gra, gdzie po prostu nie wiedziałem, co się dzieje. W tylu miejscach oni walczyli, że można było najnormalniej w świecie zwariować, ale bardzo mi się ta gra podobała. Widzimy, jakie wielkie straty u Zerga. Idra chyba trochę za bardzo się rozciągnął z tego wszystkiego, przegiął lekko z tym. Miał mało harwesterów, ale to miał harwesterów tylko i wyłącznie dlatego, że tu dużo ich zostało zabitych. Zabitych zostało szesnaście, więc wcale nie tak dużo. Gdyby ta ekspansja wcześniej padła, Bomber byłby w najlepszej lepszej pozycji, ale i tak bardzo dobrze mu to wszystko wyszło. Dobra, dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. I jak lubicie kanał, jak zwykle subskrybujcie go, subskrybujcie ludziska, błagam was, subskrybujcie. Dzięki, no i oceniajcie kciuki do góry. Jak nie, to będę płakał. Będę płakał, dobra. <laughs> Jak widzicie, mam dzisiaj zarąbisty humor. Cześć!